Cześć, z tej strony Artur. Jest dzisiaj sobota, dwudziestego trzeciego sierpnia. Wczesny poranek, <laughs> więc ledwo, ledwo żyję. A my się pakujemy i jedziemy do Twierdzy Modlin na wydarzenie pod nazwą Wrota Historii. Będzie tam stoisko COBI, będzie tam masa atrakcji, przede wszystkim niedzielna, pierwszowojenna inscenizacja, więc wydaje mi się, że będzie naprawdę fajny weekend. Zobaczcie vloga z tego wydarzenia. W Twierdzy Modlin możecie znaleźć Muzeum Kampanii Wrześniowej i Obrony Twierdzy Modlin. Warto to zobaczyć, bo muzeum jest bardzo, bardzo, bardzo wyjątkowe. O ile w, na zewnątrz tutaj jest głównie sprzęt z P R L u, o tyle w środku można znaleźć naprawdę fajne rzeczy. Dziś w Twierdzy Modlin został oficjalnie odsłonięty mural. Mural poświęcony generałowi Wiktorii Thome. Fantastyczny mural, który wygląda naprawdę świetnie. On jest na ulicy Obwodowej, na wjeździe do Twierdzy Modlin. Został wymalowany na bloku, ale wygląda po prostu fantastycznie. Bardzo fajna inicjatywa i dobrze, że takie właśnie murale w Polsce powstają. Zbliża się godzina czternasta, więc idziemy na inscenizację. E, inscenizacja jest jakby finałową atrakcją całego wydarzenia Wrota Historii. Inscenizacja e, walk o Twierdzę Modlin podczas pierwszej wojny światowej. E, to wszystko będzie się odbywało na Rawelinie, więc e, Fajna przestrzeń. Na szczęście pogoda jest bardzo w porządku, w sensie nie jest zbyt gorąco. Jest trochę niebo zachmurzone, ale nie pada, więc zapowiada się naprawdę nieźle.
Który wcześniej zdobył twierdzę Antwerpia. W jego rękach nowoczesna artyleria oblężnicza, w tym słynne działa czterysta dwadzieścia milimetrów Gruba Berta. Ich cel – skruszyć morale i strukturę Modlina.
Będą takie strzały, wiesz? To bądź przygotowana, że będzie strzelać.
Po tygodniach ostrzału Niemcy podejmują pierwszy poważny szturm. Nacierają od północy przez zalesione wzgórza i rowy podejściowe. Ich celem zdobycie reduty północnej i odcięcie komunikacji w obrębie twierdzy. Rosjanie odpowiadają ogniem karabinów i karabinów maszynowych. Każdy metr kosztuje życie.
Patrz, ile ludzi jest i dzieci. Ile dzieci jest. Tak, to zabawkowe, tylko głośne po prostu. Mhm. Tak. No, piechota zlewa. No bo będą strzelać zaraz pistoletami też. To, tamto, Ewela, tamto to była armata, wiesz? Dlatego tak głośno. Tam idą. No, dużo idzie, no patrz sobie. Będą pewnie. Takie zabawkowe mają.
Zobacz, jak ubrani są. Zobacz, jakie czapki, jakie, no, czapki jakie mają.
Nie,
To nagrywają i
Nie, to się nie ja.
A była na, na tym. Co to była? Na moim kolanie.
Tak?
Gdzie stare są?
Mundury? No. Co?
A nie ma konika.
Nie skacze, bo on skacze.
Nie, nie skacze.
Na swoich nóżkach skacze. Nie wiem. Koni. Nie wiem, może jakiś chowany.
A, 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 a gdzie są gdzie taką?
Jest strasz, ale nie gasi.
Robią?
O, patrz, teraz
Ewela, tu nic nie będzie.
Co tak na niby, kochanie? Oni tylko dym taki robią, zobacz.
Patrz, Ewela, ile dymu. Patrz.
Faj!
Niemcy podejmują pierwszy poważny szturm. Nacierają od północy przez zalesione wzgórza i rowy podejściowe. Ich celem jest zdobycie reduty północnej i odcięcie komunikacji w obrębie twierdzy.
Zobacz, ile dzieci jest i nie boją się.
Tam, to się nie mówi.
Teraz nie lubi? O, oni są w tym środku bronią.
Mam!
Patrz. Nie patrz.
Jest.
O, lecą do budynku, zobacz.
Bo on może ranny jest, a nie zabity.
Patrz, ile dzieci się nie boją.
Tak zrasowali, to mają
Mamy pójść do policji.
A
To moja.
Dobrze, że nie wziąłem, mogę zabrać sobie.
Rozstrzelili stanęli.
Nie bój się.
Chłopczyk patrzy, ale zatykał się po prostu. O, ale popatrz sobie na to. Tak były te Napoleony były lepsze, nie? Bo tam działa, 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 to pamiętam.
No zobaczymy dalej.
Tak. Tam tak leżą.
Gabi,
Tak, ale nie mogą dobiec.
dwudziestego szóstego sierpnia Niemcy ponawiają ataki. Przełamują zewnętrzne linie obrony. Odcinają garnizon od wody i zapasów. W twierdzy wybuchają pożary. Granaty rozprywa, rozpruwają barykady. Rosjanie walczą do końca. Wielu z nich ginie na posterunku. Modlin nie poddaje się z braku odwagi, lecz z braku nadziei.
Dam ci w domu potrzebę.
Wszystkim grupom rekonstrukcyjnym za ich pasję, ogrom pracy i zaangażowanie w wierne odtworzenie realiów sprzed ponad stu lat. Nagródźmy ich gromkimi brawami. Dziękujemy także naszym
No i my już po wrotach historii. Ja nagrywam końcówkę pod cobi Hobby Center, bo nie było czasu, musieliśmy się spakować, wracać. Bardzo udana impreza, bardzo fajnie, bardzo dobrze, że była pogoda dobra, bo był taki moment, że e, <laughs> zapowiadało się oberwanie chmury. E, dawno nie byłem na inscenizacji pierwszowojennej, więc e, e, kolejna zaliczona. E, no ja nie brałem udziału, ale, ale oglądałem. Spora widownia, e, sporo ludzi na stoisku COBI, więc dużo fajnych atrakcji. Warto było, e, to był udany weekend, a teraz idę <laughs> odespać, bo naprawdę jestem wykończony. Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Cześć!